Siemanko, z tej strony Wko, a dzisiaj zrobimy nową serię yy, z gry Slime Rancher. Ogólnie też mój znajomy, czyli yy, Niti Hao, czy, czy NiTiKuN, yy, <clears throat> także nagrywa tą grę, więc yy, więc no, ogólnie zapraszam też na jego kanał, raczej znajdzie się w opisie. A tak <clears throat> ogólnie to zaczynamy. Ogólnie to gra polega w sumie na tym, że na początku zbieramy slimy yy, i też plorty, z których możemy później kupować, za które, które możemy sprzedawać, a za pieniądze zarobione możemy kupować albo lepsze tutaj miejsce, gdzie te slimy będą się znajdowały, albo, yy, albo jakieś upgrade'y, które tam są. Ogólnie to ja robię to tak bardzo szybko, bo nie chcę jakoś przeciągać. I ja yy, teraz w sumie teraz idziemy po kolejne slimy. Jedzonko już zbieram, wiem po co. Wy może nie wiecie, ale to mniejsza z tym. Właśnie dlatego. Tam już widzieliście pewnie. Jakiś przebłysk. Chodźcie. O, mapka. Pyk. Ogólnie postaram wam... Yy, ogólnie myślę, że będzie niedługo jakiś odcinek z, z jakąś inną osobą. Jakiś, no, nowy odcinek, no. To coś będzie nowego. A teraz małe cięcie. Okej, już. Już po cięciu. Miejmy nadzieję, się boję, że się nie nagrywam. Się wkurzę.
No, sorry, że czasami nic nie mówię, ale to po prostu zagapię się, bo rzadko nagrywam. No, to biorę te slimy. Nie chcą, to nie chcą. O, idziemy sobie, już wracamy. Może jeszcze jakiegoś slime'a tutaj upolujemy. O, są. Proszę mi tu przyjść. Siup. I siup. Spadaj. Jeszcze jeden bym chciał, ale pewnie nie, zbie-, nie zbieramy. Dobra, idziemy teraz, wracamy do domku. Niedługo... Niedługo ogólnie postaram się co soboty wrzucać nowe odcinki. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale dzisiaj nagrywam z trzy odcinki, więc jeżeli przez przypadek wrzucę jakiś jeszcze jeden odcinek, to, to spokojnie, to po prostu dlatego, że się pomyliłem. Halo, proszę to zjeść i ty proszę to zjeść. Weź slime. Ty sobie lecisz. Dziu, dobra. To lecimy ogólnie dalej. Kolejny tu. Okej, poleciał. Dobra, biorę tego plorta. <clears throat> Lecimy dalej. Ogólnie to... No, ogólnie to jakiś czas potem będę nagrywał kolejny odcinek, więc spodziewajcie się. Lecimy szukać plortów. Musimy z czegoś zarobić. Zjedz sobie? No nie! Zjedz sobie. Zjedz sobie, mówię. Daj plorta. Już. Ty też daj plorta. Dziękuję. Zbieramy.
No nie no, jednak e, jakoś no mniej więcej rozumiem, wiem co się jak robi, dla, e, co najłatwiej zrobić. Mam jednego save'a, który jeżeli pod tym odcinkiem będzie, wiem, że to pewnie mało, ale y, dziesięć łapek w górę, to y, zrobię y, przegląd save'a. Albo na dziesiąty odcinek, zależy co będzie pierwsze. dziesięć łapek w górę, albo nie, yy, dajmy, że dwadzieścia łapek w górę pod dziesięcioma pod dziewięcioma filmami lub, yy, lub dziesiąty odcinek, bo na dziesiątym odcinku to, to zrobię. Albo do piątego. Jeżeli do piątego to dobijecie, to będę bardzo szczęśliwy. I wam nawet zrobię może kilka razy w tygodniu. Jeżeli będzie mniej, to nie zrobię tego. Proszę kupić dach. Na razie są grzeczne. Ale to niedługo się zmieni pewnie. No to mniejsza z tym. No sium. Hen hen. Hen hen. Hen hen. Poleciał hen hen. Hen hen. Hen henem. Hen henem. Dobra. Tego plorta proszę mi dać, a tego sobie zjedz. No jedz go! No zjedz go. O. Jeszcze jakiś. O. Lecimy znowu tam. Proszę tam odleć. Zbieramy kolejne plorty, bo tu ich dużo będzie. Sium. osiem plorcików. Nawet dziesięć, jedenaście. Slime. Tutaj jeszcze w ogóle piętnaście będzie. Tak, piętnaście. Pójdę jeszcze tu na dół, bo wiem, że tu coś jest. O, tu, tu jest sporo.
To co się zamknąć?
Nagrywam. Ale proszę nie wnikać w to, co się tu przed chwilą zadziało. Tata mi wszedł do pokoju. No tak się zdarza.
Yy, idziemy sobie dalej, szukamy jedzonka. Tam nawet nie idę, bo, bo mi się nie chce. Szybko! Pogo! Fruty. Nie poszło. Sobie wejść naokoło. I teraz pogo fruty. Miejmy nadzieję, mam nadzieję, że niedługo właśnie Niti będzie, no po prostu wejdzie. I myślę, że będzie nowa seryjka, ale coś mi nie wyszło, bo już jest, bo już trochę to rozwinąłem. No, taki trochę mech. Wracamy do domku. Jak macie pomysł na jakąś grę, którą bym mógł nagrać, piszcie śmiało, śmiało, tak. Raczej wasze pomysły będę brał pod uwagę. Nie będę ich olewał, ani nic. Może z Natalcią i z Werszą też może być odcinek. Nie wiadomo. Zależy, kto będzie chciał. Pytanie, co ten slime... Co ten chciał... Co ten slime chciał odwalić? I chciał skoczyć. Um, proszę mi to na to wejść. Siup. Pod to. Idziemy tutaj. To jest taka fajna rzecz, co się nazywa? No akurat tego nie ma, bo slime to zjadł. Mech. Idziemy tu dalej. P, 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 p. Lordy. Sium. Zbieramy. Przydatne zawsze są. No, sprawdzę zaraz, ile mam już minut nagrania. Eee.
Okej. Nie wnikam, ale tak z dwadzieścia minut. Zależy, jak mi się będzie chciało. Free region. Okej. Idziemy, wracamy teraz. Ogólnie myślę, że tutaj bym najchętniej to bym wam wyciął, jak łażę w tom i w tom i zbieram to i zbieram kasę. No to nie jest najciekawsze. Dobra, pyk, pyk, pyk. Slajmik, proszę odejść. Proszę się odsunąć, no. Muszę kupić coś. No. Oczywiście nie będę taki krótki, takiego krótkiego odcinka robił, bo pewnie minęło jakieś pięć minut. Nie wiem, bo zapomniałem stopera sobie odpalić. Ale no. Nie wiem. Zostawcie suba. No please. No, no, ogólnie, jeżeli macie konto, ale nawet jak nie macie, to załóżcie i dajcie tego suba. Dawno nie nagrywałem odcinku, ale spróbuję jakoś regularnie. Myślę, że w piątki będę starał się bynajmniej e, robić odcinki z Minecrafta, ogólnie z różnych serwerów, z czegokolwiek. E, w soboty będę robił z właśnie Slime Ranchera. W środy, no rzadko będę robił, ale może czasami będę robił odcinki. Kiedy jeszcze, no w niedzielę będą mog- mogły się z nowej serii pojawiać odcinki. I ogólnie z reszty, w resztę dni będziecie mogli sobie powybierać, tylko nie w środę, bo, no bo tak trochę słabo będzie, bo mam mało czasu. Pyk, tutaj. No i drugi dzień.
Slimy te są głodne. Idę tam sprawdzić, bo tam był raz slime, tylko że on tam wpadł. Nie wiem czemu w ogóle. Halo. On se wpadł. I nie ma. Mam tylko te dwa plorty. A to, co tu rośnie, to by mi się bardzo przydało. O, dobra. Co się dzieje? Myślę, że już na kolejny odcinek będziemy gotowi. Poza odcinkiem też będę czasami grał, ale to czasami. Um, nie wiem. No, no to się robi. Ale myślę, że dobrze wam się ogląda. Już myślałam, że wyskakuje mi z wami. To w ogóle spadła cena strasznie. Idziemy. Jedzonko. Aha, no tak, przecież tu nie ma nic. Tu nie ma slime, tu nie ma jedzenia. To co chcę, to może... Nie, to jest kamień. Pomylił grządkę z kamieniem. Brawo. Hmm. Ale cokolwiek, yy, cokolwiek się wydarzy, żebym miał jakiś pomysł na nazwanie odcinka. Hmm. To już mam. Pewnie wy już wiecie, co to za nazwa odcinka, ale... Nie. No. Ale ja, ale ja nie wiem.
O! O tym to ja nie wiedziałem. Że tu coś takiego jest. Boję się ten... Dobra, skaczę. I tu nic chyba nie ma. I tak, dokładnie jak mówiłem, tu nic nie ma. O dobra, jest to, co chciałem. No. <clears throat> No. Niedługo chyba koniec odcinka. No pewnie jeszcze przeciągnę jeszcze kilka minut. No, myślę, że jeszcze dziesięć minut i będzie okej. No, kupię sobie to, co tutaj... Nie tu. Kup, robię dokładnie to, co na moim zwykłym save'ie. Kupuję tam, gdzie... Co? Tam, gdzie muszę. Proszę. Proszę, slajmy. Muszę kupić zbieracz tych blatków, bo to już mnie wkurza. Eee... No bo tu się zbiera, no. Do najszybszych rzeczy to nie należy. Ale mi starczy. Nie, nie starczy mi. Hmm. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi, co bym mógł zrobić, to możecie śmiało pisać w komentarzach, co mógłbym e, zmienić. O, so, so, już wyrosło jakieś jedzenie. Raczej to mi starczy, tylko... Że nie wiem, czy mi starczy, ale... To nie powiem na co, ale... Ale raczej starczy.
Ogólnie to zbieramy. Hmm. O. Mail. I wracamy. A jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić, czy tu nie ma. O, tam jest jedzenie. Siup. Jeszcze mi brakuje dziewięciu. Um, dziewiętnastu. Nie dziewięciu. O, ale to już urosło, więc... Więc już mniej. Okej, dobra, starczy mi tyle. Jeszcze tylko dziesięć. Czegokolwiek, w sumie to dwanaście jakiegokolwiek jedzenia. Hmm. Jak to się mówi, początki są zawsze trudne, ale nie tutaj. W sumie. Siup. Proszę jeszcze to dać. Okej. I teraz trochę jeszcze kurczaków. Dobra, to tam jeszcze są te. No sobie wezmę to najpierw. Teraz kurczaków tylko sześć hen-henów muszę. No. Jeszcze kilka, jeszcze dwa hen-heny będzie. Czy coś tam jest? Chyba nie ma. O dobra, ale tu są idealnie dwa. I lecimy do Gordo. I myślę, że właśnie z tym niecierpliwieniem zakończymy ten odcinek. Wiem, że pewnie krótki. O kurde. Dobra. I teraz z tym akcentem kończymy po prostu ten odcinek. Do zobaczenia. Cześć!